Wow, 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 wow. Siema, jestem Dziobak i witam was w filmie z mojej ostatniej federowej wyprawy.
Właśnie tam, ale tam nie rzucisz, bo masz źle ustawione. Rzucaj tam. Na prosto. Tak. Tam myślałem, że tam rzucisz.
Mamy bryłkę. Jest. A coś małego.
Nagrywaj. Jest pierwszy karaś. Nieduży, ale jest pierwsza ryba i wypuszczamy go do wody. Wow, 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 wow. Siedzi jakaś ładna rybka. Hamulec trochę mam. Może to być mały karpik, bo teraz już jakoś mocno nie walczy. No, pod brzegiem coś zaczyna. Tam już jest. Jest karp. Ło. No. Tu. Dobra, jest. Jest pierwszy karp. Nieduży, ale waleczny. Tu ma jakąś ranę, zaraz go odkazimy. I lecimy z nim do wody. I teraz lecimy do wody już. Zmieniliśmy miejscówkę, bo tam było strasznie gorąco i teraz jesteśmy tutaj na takiej. Zobaczymy tutaj, może też będą brały, bo tam to się nie dało wytrzymać. Dobra, zakładam znowu zanętę. Jeszcze nie została, jeszcze się nie opróżniła z tamtego, ale dobra.
Jest ryba, nie zdążyłem nagrać brania, bo telefon był wyłączony, bo mało procent miałem. I zobaczymy, co to będzie. O, już jest tu przy brzegu. Masz? Jest kolejny karpik, mniejszy od tamtego. Na kulkę od Feederbite'a. I odkażamy go i wypuszczamy. Albo jeszcze go zmierzymy. No, wymiarowy 40. Jest kolejna ryba, ale nie wiem, czy nie zaparkowała w krzakach.
Popuść jej.
No jak to? Muszę odholować. No, jest tam w krzakach.
Wyszedł.
Wiesz. Znowu nie nagrałem brania, bo mało procent mam. Ale... O, jest już tu przy brzegu. Znowu chyba nie będzie jakaś duża ryba. A w krzakach walczy to znowu karp. Ten już chyba trochę większy. Jest kolejny. Trochę większy niż tamten. I znowu chyba na kulkę, albo na kukurydzę, nie pamiętam. I odkażamy go i wypuszczamy go też do wody. A strasznie ruchliwy jest. W wodzie aż taki nie był ruchliwy. Chodź tu.
Dobra. Jest kolejny. Oddal. No jakaś mała chyba. Pewnie walczy. A czuję, że coś jest, ale nie dużego. Karaś pewnie. No. No i jest chyba najmniejsza dzisiaj ryba. Jest najmniejsza dzisiaj ryba, taki mały karaś. Lecimy z nim od razu do wody. Jest chyba dzisiaj największa ryba. Jak biegłem po wędkę, to ona już tutaj leżała. Bo ściągnąłem w ogóle w podpórek. A udało się złapać na szczęście. Chyba idzie jakaś ładna ryba. W krzaku chyba jest. Dobra, wyszła. No. O, wyszła. A to tak duży nie jest wcale. No, nie jest. Ale najsilniejszy. Weź tu nagraj, jak on się zapiął. Zobaczcie, jak on się zapiął. Tutaj za dół skrzeli. Nie będę go długo męczył. Wyhaczę go szybko i wypuszczę do wody. No. No i jest taki wariat. Wciągnął nam prawie wędkę do wody. Już złapałem ją za samą końcówkę. Dziwnie się zapiął, ale odkażę go i wypuszczę.